Pokój, dobro.
Pokój i dobro.
Jak widzicie, przyroda nas nie opuszcza.
Piękna pogoda.
Przygoda, przygoda. Miała być pogoda, ale tak mi się coś zaśpiewało.
No. <laughs>
Słuchajcie, powiemy sobie trochę o tym, czym jest brewiarz. Pewnie wiele z was wie.
Nawet są apki takie na smartfon zatytułowane brewiarz.
Tak. Brewiarz albo w jakim, na przykład w Piśmie Świętym można taką aplikację ściągnąć jest to, zdaje się, przez Palotinum napisana, tam też będzie brewiarz, albo wejść na brewiarz.pl online, prawda, i tam też macie wypisane
Albo po prostu mieć brewiarz wydrukowany, proszę ojca, w tablecie.
w tablecie, ściągnięty, albo wydrukowany.
<laughs> No.
No, krótko mówiąc, pewnie czym brewiarz jest? No widzicie, czasami ksiądz w konfesjonale ma taką grubą książkę z pomarańczowymi kartkami z wierzchu.
No.
Nie? To jest brewiarz, nie? Czyli taka jakby...
Modlitewnik kapłański.
Tak, to, no właśnie chcę powiedzieć, że nie tylko.
Że nie tylko, ale
Zaraz dojdziemy do tego, że nie tylko.
że nie tylko.
Właśnie. I jest takiej wielkości, taki gruby. Brewiarz może składać się dla kapłanów, on składa się z czterech części, czyli na każdy okres roku liturgicznego, czyli
Takie 30 centymetrów na półce.
na każdy okres roku liturgicznego inna część, czyli na Wielki Post, dwa na okres zwykły i na Adwent i Boże Narodzenie, tam Wielki Post i okres Zmartwychwstania. No i tam wtedy są różne teksty, dlatego po prostu, żeby on nie był taki gruby, tak? Albo żeby kapłan z jednego w kółko tych samych tekstów nie odmawiał, no to czerpiąc z bogactwa Kościoła, bogactwa także tych pism, które święci nam zostawili, dokumentów Kościoła, wypowiedzi papieży i tak dalej. No tych tekstów jest dużo, no więc są różne części na poszczególne okresy roku liturgicznego. No. Ale też są brewiarze dla świeckich. Tak.
Skrócone brewiarze.
I one są różne, nie? Takie, takie.
Jednotomowe, dwutomowe.
Tak, przeróżne. No i teraz czym ten brewiarz jest? No tak jak widzicie, tutaj już mówiłem, że no, różne teksty, prawda, one są jakby wpakowane w jeden komplet, bo brewiarz...
Ale zasadniczą częścią, zasadniczym tekstem jest psalm.
Bo ja chciałem powiedzieć, skąd ta nazwa.
A no to niech ojciec powie, skąd ta nazwa, a ja powiem potem, że psalm.
Brewiarz to inaczej, znaczy, że coś jest skrócone. Czyli jakby, tak, takie wiecie, jakby strzykawką, nie?
Taki wyciąg. I z esencję się wyciąga.
Wyciągnąć. Jak była taka kolenda in excelsis Deo, to zawsze śpiewałem in essensis, jak byłem dzieckiem.
Aha.
I mi się z esencją kojarzyło. Czyli taka esencja, możemy powiedzieć, słuchajcie, bogactwa Pisma Świętego, bogactwa dokumentów Kościoła, rozmaitych tekstów świętych.
Pisarzy chrześcijańskich, dokumentów właśnie i soborów różnych, więc to jest tak zebrane.
Tak, no takie świetne teksty są. Czasami są na przykład życiorysy świętych albo świadectwa śmierci męczenników
Ale są też piękne komentarze do tekstów biblijnych, do Ewangelii, do psalmów też są komentarze.
do tekstów.
Więc, znaczy, generalnie brewiarz, dobre, <laughs> brewiarz jako modlitwa, ona jest podzielona na kilka części.
Dobre to jest.
W zależności od pory dnia odmawia się odpowiednią część.
Tak, chodzi o to, żeby dzień osoby poświęconej Bogu albo osoby świeckiej, do tego was zachęcamy.
No właśnie, bo dlatego mówimy, że to nie tylko dla kapłanów, ale też wiele osób świeckich odmawia brewiarz i bardzo pięknie, bo to jest bogactwo słowa, to jest modlitwa Kościoła, modlitwa ludu Bożego.
Siostra zakonna też dodam.
Tak.
No.
No i w zależności od pory dnia odmawia się odpowiednią tą część, powiedzmy, tego brewiarza.
Modlitwę.
Rano jutrznia, potem modlitwa w ciągu dnia, która jest podzielona też na trzy części dnia, przed południem, w południe, po południu, nieszpory wieczorem czy późnym popołudniem, na zakończenie dnia kompleta, no i godzina czytań.
Możliwe.
Godzina czytań to
O dowolnej godzinie można odmawiać.
w każdym razie w różnych pewno też i zakonach, w różnych tradycjach ta godzina czytań jest o różnej porze odmawiana.
No i to by było tyle. I wiecie, jest taki tekst hymnu, to może być jakaś pieśń, prawda? Albo jakiś specjalnie ułożony hymn. <clears throat> Znaczy jakaś pieśń kościelna, którą znacie. Potem są psalmy, czyli bardzo stare teksty ludzi, którzy doświadczali obecności Boga, którzy doświadczali poszukiwania Boga, doświadczali radości, smutków. Właściwie historia ludzkiej duszy jest w tych psalmach zawarta. Potem jest...
Historia ludzkiej duszy i historia wojowania Boga o człowieka. Nie? Tak. To jest niezwykle bogactwo, jak Bóg walczy o człowieka, o jego szczęście, o jego zbawienie.
No. I potem jest czytanie z Pisma Świętego i krótka modlitwa, albo w zależności od tego, jaka to jest godzina dnia, mogą być jeszcze prośby, podobnie jak są prośby na ambonie w kościele czytane. To jest tak,
Albo jakaś pieśń, na przykład na zakończenie nieszpór mamy Magnificat, prawda, czyli wielbi dusza moja Pana.
a jak kompleta, która ostatnia część, która kompletuje dzień, jakby zamyka ten dzień, rozpoczyna się rachunkiem sumienia. Tak, że trzeba jeszcze jakoś ten dzień tak sobie podsumować i potem już taka wisienka na torcie, cyk, no i idziesz spać. Nie?
No i na koniec już antyfona maryjna, żebyśmy właśnie z Maryją kończyli dzień.
No. I tyle. I teraz słuchajcie, tak jak tu mówiliśmy, że ten brewiarz jest podzielony na różne godziny w ciągu dnia, no oczywiście, że nie każdy może, prawda, w tych poszczególnych godzinach odmówić. Ktoś wchodzi do pracy na 8 godzin, no gdzie tam, skąd ten brewiarz weźmie? Ale być może są godziny, które możesz odmawiać. Czy rano, czy po południu, prawda, nieszpory, czy wieczorem komplety. Tak kompleta chyba tak w ogóle bym proponował zacząć od komplety. Nie? Wieczorkiem sobie siadasz tekst i teraz dobrze byłoby z takim zaciekawieniem usiąść.
Mhm. Bo są naprawdę bardzo dobre teksty.
Świetne są. I teraz wyobraź sobie, że coś przeżywasz. Te teksty są różne na poszczególne dni tygodnia. Zresztą my też się zmieniamy, prawda? I nagle Co Bóg chce mi powiedzieć? I masz gotowy tekst, nie? Dostajesz na twarz po prostu głos Boga, nie? W tym momencie, w tej sytuacji, w której się znajdujesz, o tej godzinie, wśród tych wszystkich wydarzeń, które przeżywasz, nagle otwierasz brewiarz i mówisz, co Bóg do mnie dzisiaj mówi?
Ale to jest świetny pomysł, żeby rozpocząć od komplety, słuchajcie, bo ja często no, zdarza się, że wiele osób mówi, że no ja nie wiem, jak wieczorem się modlić, bo to już człowiek zmęczony, już tam tylko króciutko, a tam jest gotowy tekst.
I święty tekst. Tak.
I to niezwykle bogaty, prawda?
No i zrobicie i rachunek sumienia, i zresztą i niektórzy nawet tak polecają, że jak gdzieś tam warto się nad jakimś wersetem zatrzymać chwileczkę, czy tam sobie może coś na jakiejś karteczce napisać, jak masz jakąś taką refleksję, włożyć w ten brewiarz.
No.
No, jakbyście chcieli, to od komplety zaczynajcie.
No.
Nie?
A potem właśnie poszczególne rano jutrznia, wieczorem nieszpory, a jak ktoś ma jeszcze więcej czasu w ciągu dnia, no to te modlitwy czy godzinę czytań.
Ja to bym tak właśnie powiedział, że brewiarz to jest na poszczególne części dnia głos Boga.
Piękna sprawa. To jest uświęcenie właściwie, to jest życie Słowem Bożym przez cały dzień. O, pokój, dobro.
Pokój, dobro.